Dzień dobry, witam Państwa. Nazywam się Krzysztof Kalita z firmy Deceuninck. W firmie Deceuninck jestem odpowiedzialny za dział wsparcia technicznego i, i product management. Chciałem Państwu przybliżyć temat recyklingu i energooszczędności w ramach gospodarki zamkniętego obiegu. Zanim do tego przejdę, dwa słowa dokładnie, bardzo krótko o tym, kim jesteśmy. Firma Deceuninck jest to znany na świecie producent profili P V C i kompozytowych. Koncern zatrudnia cztery tysiące pracowników, mamy trzy tysiące, współpracujemy z trzy tysiące sześćset klientami, generujemy przychody na poziomie ponad sześćset, prawie siedemset milionów euro. Zajmujemy się wytwarzaniem profili okiennych, systemów okiennych, jak również w naszej ofercie są produkty budowlane. Produkty budowlane, mówimy tu o różnego rodzaju deskach, elewacjach, okładzinach. Naszą domeną jest to, że produkujemy produkty oczywiście dla budownictwa, nie tylko z P V C. P V C to jest nasza domena, to był nasz pierwszy zakres działalności. Potem dochodziły też materiały kompozytowe, P V C z drewnem, z fiberglassem, czy ostatnio również aluminium. Ale naszym tematem dzisiejszego spotkania jest właśnie gospodarka zamkniętego obiegu. Dlaczego o tym mówimy? Ponieważ okna z P V C są idealnym materiałem do recyklingu. P V C w stu procentach nadaje się do recyklingu. Jest to bardzo cenny surowiec. Dlaczego ten temat jest, jest tak ważny? Ponieważ ograniczamy w ten sposób wykorzystanie zasobów pierwotnych, a także wpływamy na zmniejszenie zanieczyszczeń i redukcję emisji gazów, gazów cieplarnianych. Jak ten proces wygląda, pokrótce przedstawiamy tutaj na tej, na tej ikonografii. Ten proces zamkniętego obiegu opowiem w, bardziej w szczegółach w kolejnych slajdach.
Dlaczego recykling tak się roz, roz, rozpowszechnił? Dlaczego tak bardzo przykładamy do tego wagę? Przede wszystkim dlatego, że P V C przetworzone nie ustępuje jakościowo materiałowi pierwotnemu. W pewnych aspektach nawet przewyższa parametry materiału pierwotnego, ponieważ jest to materiał bardziej uplastyczniony. P V C jest polimerem. Kolejna przeróbka jak gdyby pogłębia tą polimeryzację, dlatego też materiał z, z recyklingu w pewnych aspektach nawet wykazuje lepsze właściwości mechaniczne niż P V C takie pierwotne. Kluczem tutaj jest również fakt, że P V C może być poddawane nawet, mniej więcej, mówi się wiadomo, że to nie jest dokładnie określone, ale do dwudziestu razy recyklingowi bez pogarszania właściwości i jakości materiału. Odzyskany materiał w postaci granulatu, w postaci taki, tak jak przedstawiałem w takich, takich tak zwanych pellets, może być poddany ponownej ekstruzji bez żadnych dodatkowych zabiegów na standardowych maszynach do ekstruzji, tak zwanych ekstruderach. Kilka faktów chciałem Państwu przedstawić, dlatego, dlaczego recykling jest tak ważny. Ponieważ przetworzenie P V C jest bardzo efektywne. Taki przykład, czterdzieści pięć tysięcy ton przetworzonych starych okien, czterdzieści pięć tysięcy ton to była nasza wyda-, wydajność naszego zakładu w, w Belgii zaraz po otwarciu. Teraz ona wzrosła do stu tysięcy, ale na razie mówię o czterystu pięciu tysiącach ton, czyli czterdzieści pięć tysięcy ton przetworzonych starych okien to jest około dwa miliony trzysta tysięcy starych okien, które trafiłyby po prostu na wysypisko. Mało tego, wytworzenie P V C, pozyskanie P V C z recyklingu redukuje emisję gazów cieplarnianych bardzo znacząco. Każdy kilogram P V C z recyklingu zmniejsza nam emisję dwutlenku węgla o dwa kilo, czyli po prostu gdybyśmy mieli wyprodukować jeden kilogram P V C w sposób pierwotny, czyli z, z ropy, kwasu siarkowego poprzez standardową produkcję, to o dwa kilogramy więcej z każdego kilograma byśmy mieli dwutlenku węgla. Proces recyklingu jest też bardzo efektywny, jeżeli chodzi o wykorzystanie zużycia energii. Jest bardzo mało energochłonny, także tutaj w stosunku do produkcji pierwotnego surowca mamy zmniejszenie energii aż o dziewięćdziesiąt procent.
Gospodarka zamkniętego obiegu w Deceuninck to nie tylko recykling. Cały nasz proces technologiczny jest tak zorganizowany, aby był ukierunkowany na pozyskanie i odzyskanie surowców. Czyli przede wszystkim polega na tym, to na właściwym projektowaniu produktów, tak żeby, aby były w stu procentach możliwe do recyklingu. Proces produkcji również jest pod tym kątem ukierunkowany. Jeżeli chodzi o proces zbierania, odbierania materiałów z rynku, jest również wydajny, musi być, musi być wydajny i zrównoważony. Poza tym cały proces musi być również efektywny ekonomicznie, dlatego też, aby tak było, musimy tego recyklingu dokonywać w najnowocześniejszych, bardzo zautomatyzowanych zakładach, jaki właśnie mamy w, w, w Belgii. Przede wszystkim kolejnym elementem jest to, żebyśmy po prostu zużywali materiał z recyklingu do produkcji nowych, nowych produktów i w ten sposób oczywiście zamykamy tą pętlę. Ważne jest, żeby wszystkie materiały z recyklingu trafiały do ponownego obiegu. A mówimy tutaj o recyklingu nie tylko P V C, mówimy o recyklingu całych okien. I gdzie robimy nasz recykling? Na razie mamy jeden zakład recyklingu, jest zlokalizowany w Diksmuide w Belgii. Dlaczego tam? No przede wszystkim dlatego, że proces recyklingu ma sens wtedy, kiedy mamy dużą ilość surowca do przetworzenia. W Belgii, właśnie w okolicach Belgii, Francji, Holandii, okna P V C mają dużo większą historię niż na przykład w Polsce i tam mamy dużo okien, które są już poddawane recyklingowi. Okna dwudziesto-, trzydziesto-, czterdziestoletnie z różnych powodów są wymieniane i dostają drugie życie. Myślimy o drugim zakładzie recyklingu, ale lokalizacja jego jest jeszcze nieokreślona. Będzie najprawdopodobniej w, w Europie, tutaj w naszej środkowej części Europy. Lokalizacja brana pod uwagę to jest Czechy, Polska, może, może, może też Niemcy. Kilka słów o naszym zakładzie. Zakład jest bardzo zautomatyzowany, bardzo duży, ale zatrudnia tylko pięćdziesięciu pięciu pracowników. Jest to największy zakład produkcji przetwórstwa P V C w Europie. Możliwości tylko recyklingu, mówię tu o przerób-, przerobie, przerobie materiału, nie produkcji materiału pierwotnego, tylko przerobie tym recyklingowi mamy sto tysięcy ton. Proces jest w pełni zautomatyzowany i wysoko wydajny, a przy tym również odznacza się bardzo wysoką jakością. Materiały, surowiec, które pozyskamy, wykorzystujemy we własnym zakładzie w Belgii, ale również w Polsce. Transportujemy do Polski, do naszego zakładu tutaj w Jasinie i też również produkujemy z tego, z tego materiału. Sprzedajemy też również ten surowiec do wielu, wielu, wielu innych odbiorców. Chciałem Państwu pokazać krótki film obrazujący proces recyklingu.
Piles of waste. First generation P V C windows and doors. More than four hundred thousand tons a year in Europe alone. Is this really waste? P V C is a one hundred percent recyclable material that has a potential life cycle of at least three hundred fifty years. So is this really waste? Or should we use it as a renewable resource? Deceuninck's new recycling plant, located in the heart of Europe, transforms waste into a high-quality, renewable material. Reshaping P V C into a renewable resource has a significant positive ecological impact and helps us to contribute to a cleaner future. Our recycled raw material is being used in the production of new profiles. This way, we minimize the use of virgin raw materials. This way, we close the loop. Deceuninck creates a circular economy.
Tak jak Państwu przedstawiłem na tym filmie, zakład, to był film z zakładu naszego w Diksmuide. Pokrótce, jak ten proces właśnie przebiega. Pozyskujemy surowiec w różny sposób. Mamy trzy rodzaje odpadów. Odpady, przede wszystkim odpady po, poprodukcyjne, czyli post-industrial, czyli takie, które powstają na przykład w zakładzie produkcyjnym. Wiadomo, że produkujemy profile P V C. Również jest pewien odpad wynikający z restart, ze startów maszyn. Proces, zanim się ustabilizuje, mamy pewną ilość odpadu. Ten odpad, odpad, ten odpad jest od razu bezpośrednio kierowany na przemiał wewnętrznie. Drugim źródłem surowca są odpady post-industrial, czyli od naszych partnerów, czyli od firm produkujących profile okienne. Są to różnego rodzaju ścinki, profile niewykorzystane. No i trzecim, w zasadzie takim najważniejszym tutaj źródłem materiału jest, są tak zwane odpady post-consumer, czyli odpady konsumenckie, czyli stare okna. Stare okna, które bardzo często są również bardzo zanieczyszczone. Mówię o tym, że mają szybę, mają, mają przecież w sobie wzmocnienia stalowe, e, mogą mieć klamki, różnego rodzaju elementy wyposażenia. Takie okna są bardzo trudne do recyklingu na pierwszy rzut oka. Nasz zakład jest w pełni zautomatyzowany i za chwileczkę też to pokażę, radzi sobie z takim surowcem. Po przemieleniu, przygotowaniu, sortowaniu, oczyszczeniu surowiec trafia z powrotem na linię i produkujemy z niego pełnowartościowe produkty. Jak wygląda proces, tak pokrótce, nie wchodząc w zbytnie szczegóły, tutaj żeby też nie zdradzać zbyt wiele naszego know-how. Przede wszystkim profile w postaci nieprzetworzonego materiału, jak Państwo widzicie, są zwożone, są to stare okna, są to niewykorzystane profile przez producentów, odpady, ścinki. Ten materiał jest wstępnie rozdrabniany, Co jest istotne, tutaj nie ma żadnej segregacji na kolory, nie ma żadnej segregacji wstępnie na to, czy materiał jest z pro-, z, ze wzmocnieniem w środku, czy zawiera elementy okuć. To wszystko nie ma znaczenia. Jest to w sposób mechaniczny transportowane do wstępnego mielenia i wstępnej tutaj segregacji. Chociażby tutaj Państwo widzicie, jest to segregacja, gdzie roz-, rozdzielamy P V C chociażby od, od metalu. Oczywiście jest kilka różnych metali, kilka różnych procesów, które, które to, tą separację prowadzą. Kolejnym etapem jest wieża wstępnego sortowania, czyli wstępnie zmielony materiał przechodzi szereg różnego rodzaju procesów po to, żeby odseparować od P V C szkło, metal, zanieczyszczenia w postaci piasku, gumy i innych komponentów, jakie mogą się znajdować właśnie w materiale. Kolejnym procesem jest sortowanie. Istotne jest to, żeby surowiec docelowy był też podzielony na kolory. Wiadomo, mamy okna białe, mamy okna oklinowane w ciemnej bazie. Żeby wykorzystać jak najlepiej materiał z recyklingu, dobrze jest odseparować różnego rodzaju kolory. I mamy takie też separatory, który dzieli P V C pod kątem kolorystycznym. Także ciemne, jasne frakcje i białe. Następnie kolejnym procesem, już takim procesem finalnym prawie że jest granulacja, czyli poprzez, po przejściu cały proces, całego procesu produkcyjnego w ostateczności otrzymujemy takie charakterystyczne, małe, takie można powiedzieć, tableteczki, my to nazywamy pelecy, także materiał, który nadaje się już do przewożenia i do, do ekstruzji. Gotowy surowiec oczywiście składowany w, w silosach i dostarczany do, poprzez też zautomatyzowany załadunek i transport do odbiorców. Odbiorcami, tak jak już wspominałem, są zakłady produkcyjne grupy Deceuninck, jak również prowadzimy też sprzedaż tego surowca do niezależnych partnerów. I w ten oto sposób jak gdyby zamykamy ten, ten okrąg, ten cykl produkcyjny i tworzymy gospodarkę zamkniętego obiegu, ograniczając wykorzystanie surowców naturalnych i przyczyniając się również do ochrony środowiska. To tyle z mojej strony. Dziękuję Państwu za uwagę. Do widzenia.